Cześć, z tej strony Krzysztof Pakura, witam Cię serdecznie. Dziś pokażę Ci, jak zrobić własną reklamę w FutureAdPro. Zaczynamy. Ok, zanim zacznę robić reklamę, zobaczę tylko, co się dzieje tutaj na profilu. Dzisiaj jest 27, więc mogę zakupić paczki z mojego konta FutureAdPro. Mam 94 dolary, więc mogę zakupić sobie jednego adpaka. W tej chwili przejdę do moich adpaków. Kup adpack. Ja może tu przetłumaczę tą stronę na język polski, będzie to wygodniej dla mnie. Ok, w tej chwili mam na koncie 94 dolary dostępne i mogę sobie zakupić jednego adpaka. Ilość pakietów reklamowych 1. Kwota do zapłaty 50 dolarów. Sprawdzam tylko jeszcze, wszystko jest ok. I kupuję kolejnego adpaka. Transakcja została zakończona pomyślnie, jak widać, świeci się na zielono i w tej chwili powinno to zostać dołączone do moich, jest 48 adpaków. Dobra, zaczynam w tej chwili tworzyć własną reklamę, dlatego że po zakupieniu każdego adpaka ważne jest, żeby każdy adpak 50-dolarowy ma 800 wyświetleń reklam i wszystkie te wyświetlenia reklam muszą być przydzielone do reklam, które sami musimy tutaj jakby stworzyć. I teraz pokażę, jak to tworzę. To jest bardzo proste, nie ma tutaj naprawdę żadnej komplikacji i robi się to bez problemu. No chyba że czasem po prostu nie działa internet, tak jak u mnie, czasem działa wolniej. Dobra, jesteśmy na stronie, gdzie tworzy się reklamę. Co muszę zrobić? Pierwsza rzecz, muszę stworzyć tytuł mojej reklamy, tak jak tutaj widać piszę. Ja w tej chwili zrobię reklamę. Jeszcze przejdę do zakładki Zarządzaj reklamami, ponieważ ja już mam tutaj reklamę swojego biznesu. No, prowadzę biznes nie tylko w FutureAdPro, ale również na giełdzie COINCASSO, którą reklamuję i mam go tutaj po prostu stworzoną już tą reklamę. W tej chwili tutaj widać po zakupie tego jednego adpaka przed chwilą mam dostępnych 800 widoków, które muszę, żeby to wszystko tutaj funkcjonowało, żeby mi się dobrze naliczały wypłaty FutureAdPro, muszą być te widoki przypisane właśnie do reklam i mogą one być przypisane do tej reklamy lub mogę stworzyć nową reklamę. Ja właśnie stworzę nową reklamę.
I przypiszę te widoki do tej nowej reklamy, a reklamę zrobimy po to, żeby było dla wszystkich jasne, jak to się robi i że to jest bardzo proste. Ok, czyli co? Co chcę reklamować? Mogę tutaj reklamować wszystko oprócz AdBlasta, który jest przeciwieństwem FutureNeta. Tam jest konflikt interesów, tego nie można tutaj reklamować i oczywiście treści erotycznych również. Poza tym można reklamować wszystko. Jeżeli masz jakiś swój biznes, możesz go tutaj reklamować. Jeżeli masz jakiś towar, który chcesz zareklamować, możesz tutaj wszystko sobie opisać i puścić po prostu do sieci. Ja zareklamuję w tej chwili FutureNeta, czyli firmę, którą promuję. FutureAdPro jest jakby produktem FutureNeta i w tej chwili zrobię reklamę FutureNet. Czyli co? Muszę wymyślić sobie tytuł tej reklamy. Załóżmy, że stworzę tytuł, powiedzmy, dołącz i zarabiaj razem z nami w FutureNet. W tej chwili tutaj jest podgląd tej reklamy, jak widać jest tytuł, wyświetla się. O, tutaj już ona się tutaj poprawi pewnie. Jest chochlik. FutureNet. O, w tej chwili jest OK. W tej chwili pokazało nam się na czerwono tutaj, że jest po prostu za dużo wyrazów, więc możemy wykasować powiedzmy ten wyraz razem. O, i już jest OK. Tutaj poniżej muszę wpisać, ale nie muszę, mogę, ale nie muszę wpisać coś na temat, tak jak tutaj powiedzmy tego mojego FutureNet. Więc ja wpiszę powiedzmy coś takiego.
Oglądać 10 reklam dziennie. Tutaj jest chochlik. I zacznij zarabiać bez wychodzenia z domu. Tak, kropka. I możemy wpisać na przykład sprawdź nas. Ok, w tej chwili mam gotowy tytuł, gotowy opis do tego i pod spodem muszę wrzucić link tej strony, którą chcę po prostu zareklamować. Ja wezmę oczywiście, wrzucę tutaj mój link do mojej strony, gdzie można się zarejestrować bezpośrednio przez mojego linka. Kopiuję go tutaj. O, i w tej chwili ta reklama jest gotowa. Tu pod spodem jest grupa docelowa, do jakiej chcę, żeby dotarła ta reklama, ale ta opcja będzie po prostu wkrótce dostępna, dlatego FutureAdPro pracuje dalej cały czas nad rozwojem i tutaj jeszcze ta opcja jest niedostępna, ale wkrótce będzie to dostępne. I teraz przypisuję te 800 widoków tutaj, wpisuję tę liczbę, którą chcę przypisać, czyli 800 i publikuj. W tej chwili powinna moja reklama pójść do weryfikacji, do FutureAdPro. Jeżeli zostanie zweryfikowana, o, już było tam na zielono, tylko tutaj, o, i już jest zweryfikowana. Weryfikacja, proces trwa weryfikacyjny, więc jeżeli będzie już zweryfikowany, no to po prostu będzie dostępna jakby do publikacji ta reklama. Tak jak mówiłem, tutaj musi być 0, musi być przypisane, wszystkie te widoki muszą być przypisane, wtedy te wszystkie naliczenia FutureAdPro działają prawidłowo i wypłaty są naliczane prawidłowo. No i co? I w zasadzie to na dzisiaj wszystko. Więcej informacji na temat tego, jak się tutaj poruszać w FutureAdPro w kolejnych odcinkach. Jeżeli jesteś ciekawy, jak wypłacać, jak kupować adpaki, możesz się cofnąć do moich wideo wcześniejszych. Serdecznie zapraszam. No i oczywiście zapraszam Cię do kolejnych wideo, a już w najbliższy weekend zapraszam Cię do oglądania mojego Facebooka albo YouTube'a, bo tam będę pokazywał pierwszą prezentację tej giełdy CoinCasso, która rusza już w czerwcu i więcej na ten temat opowiem Wam właśnie w sobotę, więc serdecznie Was zapraszam i do zobaczenia.